Dzień dobry. Przed nami Final Battle, które moim zdaniem należy traktować z praktycznego punktu widzenia jako taki etap przejściowy dla Ring of Honor. Znacznie później, niż bym sobie tego życzył, zresztą nie tylko ja, zeszłoroczne Final Battle End of an Era. Jesteśmy rok później i jesteśmy oczywiście w całkiem innym położeniu, my jako Ring of Honor, tak to nazwijmy, niż ten rok temu byśmy się spodziewali. Natomiast no i skoro jesteśmy w takim położeniu, w jakim jesteśmy, to należy oczekiwać, że zostanie z tego wyciągnięte tyle, ile da się wyciągnąć. I moja szczera nadzieja jest taka, że właśnie ten event Final Battle dwa tysiące dwudziesty drugi będzie właśnie tym najważniejszym krokiem, jakby to można powiedzieć, mały krok dla samej gali, ale wielki krok dla Ring of Honor, że będzie to ten event, w którym nastąpi to wydarzenie, o którym mówię w tytule tego odcinka. Oczekuję, że to będzie właśnie ten moment, w którym wszystko to stanie się oficjalne. Pomimo że oczywiście już od dłuższego czasu e, mówi się, iż ten krok w końcu nastąpi. Sam chyba dwa czy trzy odcinki temu o tym wspominałem. Tak oczekuję, że właśnie na tym, na tej gali, w tym momencie zostanie to wszystko otwier- oficjalnie potwierdzone, przyklepane, podpisane, zapieczętowane, czyli oczywiście mówimy to o niczym innym jak R O H T V ze swoją własną tygodniówką, ze swoim własnym, ze swoją własną trasą, ze swoją własną historią, że nie będziemy już musieli, jakby to powiedzieć, być takim uchodźcą korzystającym z gościnności ringu A E W. Wierzę w to, że Tony Khan sam chciałby, ażeby trwało to krócej, aniżeli faktycznie to nastąpiło. No ale cóż, no trudno, no musimy się obyć w takiej rzeczywistości, jaka ona jest, ale wierzę w to głęboko, że oto przyszedł właśnie moment, kiedy oczekiwania przyjdzie kres i w końcu na Final Battle najważniejszy moment, który nastąpi, to właśnie to oficjalne ogłoszenie, dla którego zapewne Tony Khan sam osobiście pofatyguje się do ringu i ogłosi, iż R O H będzie miało swoją własną tygodniówkę. W jakiej formie zobaczymy, bo sam jestem osobiście ciekaw, jak to praktycznie będzie wszystko wyglądać, na ile R O H będzie miało tą możliwość rozwinąć swoje skrzydła teraz pod piedestałem Tony'ego Khana. I miejmy nadzieję, że będzie to na, będzie ten potencjał na tyle szeroki, iż Final Battle posłuży tutaj ku temu, aby zaprezentować, aby dać namiastkę tego, czego będzie można w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku oczekiwać. Czy na tym Final Battle nastąpi to, co być może, taką mam nadzieję, zachęci fanów do tego, aby wkraczając w nowy rok i otwierając nowy rozdział, w ogóle nowy rozdział dla Ring of Honor, bardzo ważny przecież, aby zaprezentować to na tym Final Battle, co będzie dla fanów zachęcające co do tego, aby aby zerknąć, jak historie przedstawione na tym jutrzejszym pay-per-view będą rozwijać się dalej. Oczywiście mówimy o Final Battle, tak więc tutaj w znaczącej większości mówimy o domknięciu aktualnie trwających historii i wchodzenie w rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, no tak zapewne, tak oczekuję, z rozpoczęciem całkiem nowych storyline'ów. Natomiast nie mówię, że tak jest wszędzie. Oczywiście patrząc, jak teraz patrzę w ściągę, czyli na kartę gali, tak powiedziałbym o starciu tag teamowym Swerve Strickland i Keith Lee kontra Shane Taylor i J D Griffey. O tyle jest ciekawe, że ta walka jest najbardziej napiętnowana tym, że mamy tu jakąś historię. A oczywiście chodzi o dwie osoby, czyli Keith Lee i Shane Taylor, ponieważ tych dwóch panów łączy historia i to historia powiązana konkretnie z Ring of Honor. A było to, jeśli dobrze pamiętam, w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy to Shane Taylor i Keith Lee jako zespół tag teamowy rozpoczynali swoją karierę w Ring of Honor i wyglądała ona naprawdę obiecująco. Mimo że panowie wówczas byli no, troszeczkę bardziej masywni niż są w dniu dzisiejszym, tak jednak swoimi umiejętnościami w ringu naprawdę zwracali uwagę, a że R O H zawsze było tym miejscem, gdzie mniej lub bardziej, ale jednak częściej bardziej zwracało się uwagę na umiejętności czysto ringowe. Tak właśnie pod tym aspektem ci dwaj panowie szturmem wbili się do rosteru R O H i wydawałoby się, że są to, że ci dwaj to są te właśnie te dwie osoby, które będą w stanie przebić się ponad przeciętność w rosterze R O H. Dlatego też po kilku, powiedzmy, takich wstępnych występach, kiedy nawet dorobili się walki o pasy tag teamowe, wydawało się, że wszystko zmierza ku temu, że to będzie toczyć się ku dalszemu rozwojowi, więc zaproponowano obu panom kontrakty na wyłączność dla Ring of Honor. I tak jak Shane Taylor podpisał ten kontrakt i wydawało się, że kwestią czasu jest, kiedy Keith Lee również to poczyni, tak ten pan poczynił jednak troszeczkę inną niespodziankę i związał się z Evolve. I tak jak Shane Taylor pozostał w R O H, tak Keith Lee jednak zawędrował całkowicie w pełni stuprocentowo do Evolve i tym samym ten wysoce obiecujący się tag team w, w rosterze R O H pff, popłynął w siną dal, rozpadł się. <clears throat> Shane Taylor, no cóż, musiał sobie radzić sam. I o ile na początku wyglądało to dość średnio, oglądanie Shane'a Taylora w singlowo wyglądało na początku powiedzmy tak sobie, tak jednak w późniejszym czasie zrzucił on trochę kilogramów i w kwestii występów w ringu, a nawet i w kwestii wypowiadania się, poczynił on na tyle postępy, że stał się jedną z ważniejszych postaci w rosterze R O H i chociaż nigdy on w sumie nie dosięgnął do pasa R O H World Champion, tak jednak nie jeden fan R O H przyznałby rację, że no jednak przynajmniej przez moment był taki moment, kiedy rzeczywiście Shane'a Taylora można było kojarzyć jako bardzo mocnego i bardzo wiarygodnego pana do tego, ażeby powierzyć mu pas R O H World Champion. Tak się w sumie nie stało, no w każdym razie Shane Taylor mocno zaplusował tym, że poradził sobie w rosterze R O H, będąc samemu. I to pomimo tego, że powiedzmy Keith Lee zdradził go, więc tym oto sposobem mamy tutaj gotową historię i dlatego też uważam, że ten pojedynek tag teamowy to nie będzie jednorazowy wyskok i po prostu będziemy tu mieli część pierwszą, a część druga, która będzie już w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, będzie nas prowadzić do starcia singlowego tych oto dwóch panów. Jeżeli spoglądamy na kartę gali, na to wszystko, co mamy pozostałe, no tutaj już nie możemy mówić o takiej ba-, tak bardzo szerokiej historii związanej pomiędzy jedną i drugą stroną. Oczywiście można by mówić, że tak, mamy historię pomiędzy F T R i The Briscoes, którzy, tak podejrzewam, zapewne znów trafią do main eventu, albo przynajmniej do co-main eventu. No ale to już jest robienie trzeci raz tego samego w ciągu ilu? W ciągu ośmiu miesięcy. Hmm. The Briscoes stracili pasy tag teamowe, The Briscoes przegrali rewanż i cóż, no teraz patrząc na zapowiedziany ten Double Dog Collar match, można by powiedzieć, no okej, bo oni w tej poprzedniej, na tej poprzedniej gali na Death Before Dishonor, w tym two out of three falls meczu, to oni pierwsi zgarnęli ten pinfall, więc gdyby to był zwykły tag teamowy pojedynek o te pasy tag teamowe, rzecz jasna, no to powiedzmy, że The Briscoes zdoby-, odzyskaliby te tytuły, ale jednak to był two out of three falls match, no i jednak The Briscoes nie dociągnęli tego swojego prowadzenia i znowu występują tu w roli pretendentów. No i tutaj znowu tak, pojedynek pod względem czysto ringowym uważam, że będzie dobry, naprawdę dobry. Uważam, że nie osiągnął aż takiego mocnego poziomu, jak osiągnęli w swoim pierwszym starciu na Super Card of Honor. No w tym drugim rozdaniu na Death Before Dishonor, no, no to już nie było aż tak mocne, mimo że cały czas było naprawdę bardzo solidne i uważam, że tutaj w tym trzecim przypadku, w tym rozdziale numer trzy będzie całkiem podobnie. Pozostałe pięć spotkań, które, znaczy no na razie mamy pięć pozostałych spotkań zapowiedzianych, bo rzecz jasna zapewne ze trzy jeszcze walki trafią się na pierwszą godzinę gali, która będzie w ramach pre-show na, za darmo na YouTubie. Ponownie można by to powiedzieć, że pojedynki te charakteryzują się, łączą w tym wszystkim właśnie w tym, że pod względem czysto ringowym, przynajmniej w mojej opinii, będzie się to prezentować naprawdę bardzo przyzwoicie, ale jest to po prostu takie wydarzenie dla odbycia się.
Można by powiedzieć, że to, to powinno posłużyć, i może taki był zamiar, ażeby zaprezentować fanom wrestlingu, nie, już nie tylko mówię o fanach R O H, ale też i fan, o fanach A E W, którzy wcześniej w przeszłości nie byli zaznajomieni z produktem Ring of Honor, żeby zaprezentować im to, iż produkt R O H może być na tyle ekscytujący, może być na tyle fajny w ringu, że warto temu się przyjrzeć, warto rzeczywiście rzucić na to oko. I tu właśnie w tym momencie wtedy wchodzi właśnie to ogłoszenie R O H T V w, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, czy też R O H na jakimś streamingu internetowym. No w każdym razie zmierzające to do tego, że Ring of Honor będzie miało mm, sw-, swój własny ślad, który miejmy nadzieję oczywiście będą chcieli pra-, prawidłowo rozpocząć, a żeby to rozpocząć, trzeba będzie odpowiednio zabukować Final Battle. Dlatego też uważam, patrząc na to, co tu będzie z tych ważniejszych wydarzeń, że Claudio Castagnoli powinien zostać nowym R O H World Championem. No tak jak oczywiście i w drugą stronę zapewne, czyli Castagnoli przegrywa i musi dołączyć do Jericho Appreciation Society. W tym też oczywiście pewnie można by wymyślić jakieś story o tym, jak Ka-, Claudio byłby tam szykanowany, jak miałby bardzo pod górkę i jak fani oczekiwaliby tylko, e, kiedy w, w mniejszej lub dalszej przyszłości byłby on w stanie e, przezwyciężyć te wszystkie przeciwności i w końcu się wyzwolić. Tak tutaj jednak myślę, że Claudio, e, no mimo wszystko odzyska tytuł i wkroczy w, krok, w rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jako ten główny mistrz R O H i rozpocznie się to w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku właśnie, mm, ten, ta, ta tygodniówka R O H T V z tym znanym nazwiskiem Chrisa Jericho, który na sam początek jeszcze przyjdzie, ażeby swoim znanym nazwiskiem, e, po-, powiedzmy troszeczkę podpromować ten początek, e, tygodniówki Ring of Honor, no bo jednak z drugiej strony, m, zostawiając pas u Y dwa J'a, moim zdaniem, mm, nie wiem, czy to by było to, do czego Tony Tan, Tony Khan miałby dążyć, ponieważ to musiałoby oznaczać, że Chris Jericho całkowicie by przeszedł z A E W do Ring of Honor, bo jeżeli masz, jeżeli masz, e, nową tygodniówkę R O H T V, a R O H World Championa miało być na A E W, to po co ty masz oglądać to, to Ring of Honor? I zwłaszcza, że jeżeli, jeżeli mówimy to o Chrisie Jericho, tak, jako tym, e, tą osobą, która ma wypromować tą nową tygodniówkę. No to mówię, to może być na początek, e, a żeby później w tym pojedynku rewanżowym w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku posłużyło to dla Claudio Castagnolego i miejmy nadzieję, że w międzyczasie wyłoni się jakiś tam inny pretendent do głównego tata, do, do głównego pasa. Jak się tak plączemy, to trzeba się napić wody.
I miejmy nadzieję, że tak, tak też będzie wyglądać w przypadku innych starć na Final Battle, które wypromują nam te nazwiska, które mają stanowić o sile tygodniówki R O H. Dlatego oczywiście zerkam tu również przede wszystkim na Samoa Joe, który obecnie oprócz braci The Briscoes chyba też najbardziej kojarzy się jako jeden z tych najważniejszych filarów Ring of Honor. Zresztą nawet jeżeli teraz zerkniecie na YouTube'a A E W, gdzie tam wstawili w dniu dzisiejszym taką swoją zapowiedź Final Battle i kiedy tam jest mowa o walce Samoa Joe z Juice Robinsonem. Juice Robinson oczywiście też jakąś tam swoją drobną historię w R O H ma, no ale niczym ona jest w porównaniu z historią Samoa Joe. Do dzisiaj przecież zresztą nawet i w tym konkretnym promo jest wspominane, że Samoa Joe wciąż dzierży ten rekord. Najdłużej panujący R O H World Champion w historii w swoim czasie. sześćset czterdzieści pięć dni, jeśli dobrze pamiętam. Do dzisiaj niepobity i tak naprawdę wątpliwe, czy kiedykolwiek zostanie to pobite. Wielki szacunek Samoa Joe ma u fanów R O H, więc no mówię, to, to jest jeden z tych filarów, na którym zapewne Tony Khan będzie chciał oprzeć, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty trzeci R O H jako ten odrębny produkt od A E W. E, czy jakiś title change można by oczekiwać? E, być może można by oczekiwać w pojedynku kobiet. Athena też jest osobą, która ma swoją przeszłość w R O H. Co prawda ona też nie jest jakoś wielce bogata, no ale powiedzmy, że co po niektórzy fani R O H mogą pamiętać, e, Athena troszeczkę występów w Ring of Honor zaliczyła i mimo że było to kilka lat temu, to przynajmniej ja osobiście dos-, dobrze pamiętam, że wówczas to zaprezentowała się całkiem przyzwoicie jak na dywizję kobiet, co do której, tak mi się wydaje, nie mamy takich wymagań, że to będą five star mecze. Tak tutaj Athena właśnie pod względem tego, czego można było oczekiwać, moim zdaniem spokojnie spełniała te oczekiwania i pod względem przynajmniej czysto ringowym prezentowała się na tyle przyzwoicie, że ona jako osoba będąca również reprezentantką tego Ring of Honor, zakładam, że tro-, nie podupadła pod względem ringowym, byłaby również całkiem przyzwoitym pomysłem. No i w pojedynku o Pure Championship, bo to nam zostało... E, trudno mi coś powiedzieć, no tutaj trudno już mówić o jakimś większym przywiązaniu do Ring of Honor. Znaczy Wheeler Yuta ma jakieś tam, ma jakąś tam swoją drobną historię w Ring of Honor, ale był on na etapie rozwijania się, którego jednak tego pewnego etapu nie przeskoczył, a żeby przeskoczyć ten etap, to musiał pójść do A E W i myślę, że troszeczkę mu się to tam udało, więc kto wie, być może teraz w tym Ring of Honor on również może być to jako ta osoba, która znów wróciła do R O H jako do tej historii, tej federacji i tym razem będzie jako ktoś taki będący na wyższym poziomie niż w, tej, w tym swoim poprzednim rozdziale pod tytułem Ring of Honor.
No i oczywiście jeszcze Six Man Tag Team Championship. Uważam, że to można traktować jako odrębną walkę, w tym sensie, że akurat tej walki nie traktowałbym jako pojedynku, w którym pod względem czysto ringowym będzie to takie wielkie wow, że akurat tutaj no, no panowie tam z- zrobią swoje podczas wejścia do ringu oczywiście, troszeczkę poskaczą, troszeczkę wymierzą ciosów i będzie to po prostu do odhaczenia. Nie mówię oczywiście, że to będzie jakieś tragiczne, ale tutaj no nie jest to walka, przy której powiedziałbym, że nie można tutaj ominąć ani jednej sekundy. I plus do tego oczywiście Hour Number One e, pre-show, gdzie tutaj miejmy nadzieję, że również czekają nas zapowiedzi tego, czego przynajmniej w tych mniej ważnych aspektach będzie można oczekiwać się odnośnie tygodniówki R O H T V w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, które jednak wciąż będzie na tyle solidne, aby mieć nadzieję, że kiedy domkniemy ten final, no właśnie final battle i też powiedzmy w pewnym sensie end of an era, bo kończymy erę oczekiwania i wejdziemy w rok dwa tysiące dwudziesty trzeci z erą przejścia do konkretniejszych konkretów, ale dobrałem słowa, co? I tym sposobem rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie tym rokiem, kiedy co tydzień i co jakiś czas na galach pay-per-view będziemy zerkać na to, co R O H będzie sobą prezentować pod pieczą Tony'ego Khana i szczerze im życzę, aby prezentowało się to na tyle solidnie, aby móc o-, oglądać to na tyle... Mm, troszeczkę <laughs> przekombinowałem, no trudno. Troszeczkę przekombinowałem, więc się napijmy i powiedzmy, że zarówno Final Battle, jak i, miejmy nadzieję, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie towarzyszyć nam wszystkim z hasłem oglądajcie Ring of Honor!